Boże, maleństwo. Nie wiem, czy on nie powinien mieć słuchawek, wiesz?
Bez ciebie akustycznie.
Kochani, to już ostatni numer, który dla was zagramy. W sensie ja. No wiem, ja też nie chcę. Ja naprawdę nie chcę. Bo jesteście wspaniałą publicznością i dziękuję wam bardzo za dzisiejszy wieczór. Dobry początek. Nie, nie. No, not this time. Jeszcze dziesięć. Powiedz wszystkim, ile mam jeszcze zagrać. To, kochani! Panie organizatorze, jesteśmy tu do rana jak coś.
Mega już woła o pomstę do nieba.
Dzieciaki śmieszne, no. Zabawne jesteście. Dobrze. Chciałbym, żebyście pośpiewali, jakbyście mało śpiewali podczas tego koncertu. Kochani, bez ciebie. Troszeczkę w innej wersji niż zagraliśmy na początku, na pożegnanie. E, tylko tym razem chciałbym, żebyście mm, śpiewali wy, to raz, a dwa, e, jak dacie radę, zapomnijcie, że jest tu kilka tysięcy osób i jeśli macie taką osobę, nawet w głowie, nie koło siebie, której chcielibyście dedykować ten utwór, pomyślcie o niej, spójrzcie w niebo i śpiewajcie, ok? To jest fajne. Ja tak czasami robię podczas tego numeru. Śpiewacie wy. Zaczyna się od w samym, tak? W samym centrum miasta. Dobra, zaraz, zaraz. Three, two, one.
Miasta niespokojne co? Dłonie. Było już nieraz tak ze mną sny. Mi opowiesz, no weź opowiedz mi, powiedz mi, czy mi na nowo się pojawia. I nie podniosę ci, nie zamykaj drzwi, bo już zaczęło padać. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Jeśli dziś nie będę sam I pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Z tobą wszystko, a bez ciebie nic nie smakuje. Na chodnikach zapach naszych słów coś maluje. Chodź tu i pokaż mi, jak chcesz ułożyć każdą z planet, by w końcu poczuć to dreszcz i nazwać nienazwane. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi bez ciebie.
No dziękuję.
Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź.